Jubilatów. Jednakże liczne obowiązki nie pozwoliły panu premierowi na przyjazd do Poznania. Ale mimo to poproszę teraz o połączenie z panem premierem. Serdecznie witam, panie premierze. Pozdrawiam w imieniu uczestników dzisiejszego jubileuszu.
Witam Panią, witam Państwa. Bardzo dziękuję za tą piękną uroczystość i za tą okazję do takich kombatanckich wspomnień.
Witam Panią, witam Państwa. Bardzo dziękuję za tą piękną uroczystość i za tą okazję do takich kombatanckich wspomnień.
Chciałbym od razu odnieść się do inicjatywy Krystyny Łybackiej.
Chciałbym od razu odnieść się do inicjatywy Krystyny Łybackiej.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby tacy weterani parlamentaryzmu mieli okazję od czasu do czasu opiniować te sprawy, które są dzisiaj dla kraju, dla Sejmu, dla rządu ważne.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby tacy weterani parlamentaryzmu mieli okazję od czasu do czasu opiniować te sprawy, które są dzisiaj dla kraju, dla Sejmu, dla rządu ważne.
Z tej perspektywy dzisiejszej chciałbym przywołać początki naszej przygody parlamentarnej, bo dwadzieścia parę lat temu to był wielki romantyzm w tych zmianach systemu politycznego, gospodarczego, wielka nadzieja na taki, na taką pozytywną ewolucję i to, co jest,
Z tej perspektywy dzisiejszej chciałbym przywołać początek.